Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj moim gościem jest nikt inny jak Filip Kowarski,
Cześć Aleks, cześć Wam wszystkim.
przedsiębiorca, deweloper
No, kamieniczny deweloper, tak bym powiedział.
kamieniczny, szkoleniowiec, no i gwiazda mediów społecznościowych. Będziemy rozmawiać o tym, jak dzisiaj flipować, dlaczego ktoś zarabia 30 tysięcy, ktoś inny 100 tysięcy, ktoś może w ogóle nie zarabia i zdecydował się, że zrezygnuje z tego biznesu. Jednak zanim przejdziemy do tego tematu, to Filip, interesuje mnie Twoja historia.
Mhm.
Znamy się co fakt już kilka dobrych lat, ale nigdy nie miałam możliwości, aby się więcej dowiedzieć, jaka była Twoja droga, jakie podjąłeś decyzje strategiczne, czym się kierowałeś.
Mhm.
Podziel się.
Jasne. Myślę, że dużo osób, które gdzieś oglądają tego typu treści, kanały, mają wewnętrznie takie poczucie, że gdzieś jest jakieś takie wołanie, że stać mnie na więcej, że powinienem robić coś innego, że może nie sprawdzam się w tym, co robię, ale w czymś się na pewno odnajdę. I ja już pamiętam tak w dużym skrócie, w punktach. W liceum myślałem o tym, żeby pracować u kogoś, po czym uświadomiłem sobie, że większość moich znajomych, która ma dobre pieniądze, to ich rodzice są przedsiębiorcami.
Mhm.
A ci, którzy do końca tych pieniędzy, no okej, mają podobnie jak ja, to pracują dla kogoś, nie? I później oczywiście, jak takiego TikToka kiedyś nagrałem, to było dużo komentarzy, na przykład, że mój tata jest lekarzem, a mamy dużo kasy, albo mój tata jest prawnikiem, mamy dużo kasy. Ale bardzo często ten prawnik bądź ten lekarz ma własną klinikę.
Mhm.
Nie, że pracuje u kogoś, tylko robi coś też i tak naprawdę jest przedsiębiorcą w tym wszystkim. Zresztą polecam książkę Mit Przedsiębiorczości, bardzo fajna książka, która to opisuje, w którym momencie się stajemy przedsiębiorcami.
Mhm.
Po liceum powiedziałem tak, nie chcę studiować w Polsce, wyjechałem za granicę, najpierw do Finlandii, później studiowałem magistra, robiłem w Wiedniu. Już w tym czasie zakładałem firmę IT. Tworzyliśmy oprogramowanie i mógłbym powiedzieć, że całe te studia wykorzystałem bardziej nie na imprezy, a na rozkręcanie firmy. No jak robiliśmy magistra, no to już wiesz, dawno temu, to było 2008-2009 rok, no to wiesz, mieliśmy na przykład zyski na poziomie 30-40 tysięcy miesięcznie z tego IT, więc byliśmy w stanie to rozkręcić, gdzie inni dopiero kończyli studia i szukali pracy, to my już zarabialiśmy jak dobry prezes banku, nie?
Mhm. Tak, tak.
Ja i mój wspólnik ówczesny. Ale to IT po 10 latach mnie wypaliło i szukałem czegoś nowego i trafiłem do nieruchomości.
Mhm. Okej.
To tylko jeszcze jeden punkt dodam. Wydawało mi się, że IT mnie wypaliło, ale wypaliło mnie wiele błędów, które popełniłem, a nie samo IT.
Mhm.
Chętnie bym do niego wrócił, mając tą wiedzę, którą mam teraz.
Okej. To jest zawsze tak, że jak patrzymy, no ja mam 52 lata i już troszeczkę za sobą różnych biznesów handlowych, nieruchomościowych, usługowych, nie?
Mhm.
Bo ja miałem szpital, dwie firmy handlowe, od kilkunastu lat zajmuję się tymi nieruchomościami i faktycznie wiedząc dzisiaj to, co dzisiaj wiem z tym doświadczeniem, może nawet bym powiedział, nie podjąłbym pewne ryzyka.
Aha.
Nie? To też działa w drugą stronę, nie?
Bo ja doskonale pamiętam, jak kupiłem wtedy ten szpital w upadłości, to byłem po prostu przekonany, że to musi się udać.
Aha.
Nie było w ogóle innej opcji. Dzisiaj, wiedząc, ile musiałem włożyć energii, ile było ryzyk po drodze, chyba bym dzisiaj drugi raz tego nie zrobił, dlatego to ma swoje plusy i minusy.
Mhm, mhm, mhm.
Nie? Ja myślę też, jak patrzę na Ciebie i Twój rozwój, który nie dotyczy tylko flipowania, tak? Nie dotyczy tylko wyłącznie właśnie takiej inwestycji nieruchomościowej jako inwestor, ale również pod kątem własnego rozwoju, co bardzo podziwiam, nie ukrywam, i tutaj inwestycji w własne zasoby jest coś, co mi się wydaje takim mocnym, taki fundament po prostu sobie budujesz, żeby mieć możliwości na różne biznesy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jest to tak?
Wiesz co, na pewno tak jest, chociaż powiem Ci tutaj akurat, to ty mówisz, że ty podziwiasz mój rozwój, a jest znowu taka odezwa do Was, że znajdźcie sobie kogoś, kogo podziwiacie, obserwujecie, kto jest na waszym rynku, kto po prostu zrobił więcej, robi fajniejsze rzeczy. Ja pamiętam, jak my się kiedyś poznaliśmy, ja mówię, Alex, tu biurowce, tu te tematy, tu jeszcze flipy robi i to mi się wydało takie fajne, że masz to tak wszystko poukładane, tego jest tyle, tego już jest tak dużo i że przez te lata kariery ty tak naprawdę dobudowywałeś te wszystkie rzeczy i to ma taki sens, taki spójny ekosystem się z tego zrobił. I to też często pokazuje, że jak patrzymy na kogoś innego, kto jest kilka kroków przed nami, albo kilkanaście, to nie traktujemy go jako tam konkurencję, czy a jemu to się udało, miał szczęście, tylko patrzymy na niego przez pryzmat inspiracji. I to też dla mnie fajne było, no bo skoro jesteś ty i robisz takie rzeczy i robisz tego tyle, to ja mówię, no to przecież nam się też powinno udać, tak? Oczywiście będzie to okupione pracą, wkładem, to wszystko, masz rację. I teraz mówiąc o tym, co powiedziałeś, jakby ja założyłem jedną rzecz w życiu, że muszę znać się na jednej rzeczy, najlepiej jak potrafię, a pewne rzeczy będą moimi odnogami takimi, powiedzmy, żeby spać spokojnie. Bo na przykład, wiesz, nie jest łatwo mówić o pewnych inwestycjach, bo na przykład dzisiaj miałem taką rozmowę, gdzie powiedziałem, ja nie biorę teraz wszystkich inwestycji, bo im bardziej, im głębiej jestem, właśnie to o tym ryzyku powiedziałeś, tym mniej transakcji robię, ale robię te bardziej kaloryczne, nie? Ale ja mogę sobie na to pozwolić, bo już mamy nieruchomości na wynajem, które nam pracują. Mamy regularne nieruchomości, które gdzieś tam cały czas się toczą, więc to nie jest tak, że to jest jedna okazja, którą ja chwycę bądź ją stracę, tylko ja sobie przebieram i wybieram te najfajniejsze. I to nie tyczy tylko okazji, to nie tyczy się tylko okazji nieruchomościowych, to tyczy się okazji biznesowych, to tyczy się ludzi, z którymi współpracujesz, potencjalnych klientów, czy taką współpracę nawiążesz, czy nie. Myślę, że to jest takie fajne, uwalniające, bo właśnie główna rzecz, która mnie w IT męczyła, to uzależnienie od klienta. Czyli klient mówił A i ja musiałem robić A. I ja nie mogłem mu powiedzieć nie, albo mi się to nie podoba, albo ja już nie chcę z tobą współpracować, bo na przykład nie płacisz mi faktur na czas, bo ja byłem od niego uzależniony, od tego jednego, drugiego, piątego. A kiedy już, wiesz, dostawiłem tą drugą, stabilną nogę, mieszkaj na wynajem, to nagle mogłem powiedzieć, tobie już dziękujemy, tobie też. Mogłem wreszcie forsować, w ogóle oczekiwać od klientów, że wyznają te same zasady co ja.
Czyli płatności terminowe, dobra komunikacja i tak dalej, bo miałem tą stabilność, czyli tą otoczkę biznesową. Myślę, że u wielu osób taka chociaż jedna nieruchomość na wynajem, później 5, daje taki luz.
Tak, tak. Wchodzimy tutaj oczywiście w pewnym sensie w taką strategię biznesową, nie? Ona się buduje faktycznie z różnych nóg. Nie o tym teraz chciałem rozmawiać, wiadomo, bo jesteśmy tutaj, aby pogadać na temat flipowania i jaką strategię tutaj znaleźć dla siebie.
Aha. Aha. Jasne.
Ale to jest, myślę, na tyle ciekawe, że po prostu każdy, który nas widzi, słyszy, widzi, że to nie jest tylko tu i teraz i ten sukces się zbierze znikąd i mają szczęście, tylko to są lata pracy i trzeba tych małych rzeczy, które są po drodze, po prostu krok po kroku zrobić, ulepszać i trzymać się swojej wizji, które się ma.
Mhm. Mhm.
Nie? Dlatego o tym mówię, bo to samo chyba też można złamać na biznes flipowy.
Mhm.
Tak? Bo, no wiadomo, każdy wie, na czym flip polega. Kupujemy mieszkanko, remontujemy lub nie remontujemy, sprzedajemy i mamy temat zamknięty. Nie? A ktoś potrafi zarobić 100 tysięcy, a ktoś inny mówi, mi się to nie opłaca.
Aha.
Nie?
Aha.
I no wiadomo, mamy za sobą całkiem ciekawy okres. <laughs> Wojna, pandemia, ogromna ilość osób, które się tym zajmowało, nagle ich nie ma. Powiedz mi dzisiaj, co się dzisiaj opłaca, co mówisz swoim kursantom, jakie doświadczenie też od swoich kursantów masz, bo ja rozumiem, że często też jest tak, że przychodzi ileś tam kursantów, mówisz jedno, a ktoś mówi, a u mnie jednak troszeczkę inaczej jest, mam jeszcze coś innego, fajniejszego, dzisiaj mi się to lepiej opłaca.
Mhm. Jasne.
Podziel się troszeczkę z tym, żeby było troszeczkę chociaż mięsa tutaj.
Jasne. Wiesz co, tak każdy inaczej definiuje mięso też, bo akurat uważam, że to, co rozpoczęliśmy, to, co ty mówiłeś, też było naprawdę fajne i wartościowe. Jeżeli patrzymy przez taki pryzmat. Dobra, jeżeli chodzi o nieruchomości. Ja podchodzę do nieruchomości na różne etapy. Powiedzmy, że możemy zarobić na nieruchomości, kiedy ją kupujemy, czyli kupujemy okazję, kupujemy mieszkanie z problemami prawnymi, bądź kupujemy z problemami technicznymi, z zadłużeniami. To jest jeden element, na który możemy zarobić. Drugi element, na który możemy zarobić, to co się wydarzy w tej nieruchomości, tak? Robiłeś piękne remonty, to mogę to zrobić z mieszkaniem. Mogę przygotować to mieszkanie na wynajem, czyli kupuję małe metraże. Mogę kupić mieszkanie, które podzielę na pokoje dla studentów w lokalizacji dla studentów. Mogę poszukać nieruchomości, które nadają się na tak zwane te mikrokawalerki. Czyli deweloper tak wybudował cały blok, że możemy jedną ścianką i mamy dwa mieszkania w środku, bądź w kamienicach tak samo się da zrobić, nie? Możemy też na przykład, często też, to myślę, że to jest fajne, w ogóle wartościowe, jeżeli tego nie robicie, poszukać dodatkowego pokoju w mieszkaniu, na przykład zamiast kuchni. Czyli jest wiele układów w wielkiej płycie, gdzie można zrobić pokój z kuchni, a kuchnię w salonie i w dzisiejszych czasach ludzie naprawdę aż tyle nie gotują.
Przynajmniej ci nasi klienci.
Mhm.
I wolą mieć dodatkowy pokój na gabinet, na pokój dla dziecka, nawet na sypialnię, niż konkretnie całą kuchnię. I ja to akceptuję, ja to rozumiem.
Mhm.
Bądź wiesz, na przykład niedoceniane ogródki. W ogóle nikt nie chciał mieszkań z ogródkami przed pandemią, teraz każdy kupuje mieszkania z ogródkami, tak?
Tak. No, to prawda.
<laughs> Trzecia rzecz, na której możemy zarobić, to jest dobra sprzedaż. I co mam na myśli przez dobrą sprzedaż? Albo robimy produkt bardzo unikalny, czyli tak jak ty robiłeś świetne remonty i to jest coś, co się wyróżnia na rynku. Jest lepsza jakość niż średnia, ładniej to wygląda, czyli ja się skupiam, lubię tą estetykę na przykład. To byłoby to. I oczywiście, wiesz, to wszystko fajnie, tak górnolotnie brzmi, ale wszystko sprowadza się do jednej rzeczy, żeby wybrać sobie swój styl i po prostu go realizować. Dalej, jeżeli ja umiem robić mieszkanie na wynajem, to będę to sprzedawał inwestorowi, który chciałby mieć obsługę tego. Czyli ja już wiem, że trudniej będzie mi sprzedać mieszkanie bez obsługi, a łatwiej z obsługą. Że lepiej będzie mi szukać inwestora poza osobami, które edukują się w kontekście nieruchomości, bo one mają wysokie oczekiwania, a lepiej sprzedać osobie, która nie ma na to czasu, chce mieć święty spokój, ale chce mieć kilka nieruchomości. Idealny klient. Mamy takich. Ale jeszcze jest jedna rzecz, szczególnie w dzisiejszych czasach, na którą zwracam uwagę, to jest koszt kapitału. No bo zobaczcie, jeżeli powiedzmy, że da się wykręcić lokatę na 8-9%, tak? Skacząc od promocji do promocji do promocji, mógłbym trzymać pieniądze na 9% w banku.
Tak.
Powiedzmy, że tak uprośmy, że tak się da. To teraz, jeżeli ja zacznę flipować za moje pieniądze, to jeżeli ja zarobię tylko 9% na tym flipie w skali roku, to zarobiłem 0 i jeszcze poświęciłem swój czas. I my na przykład na dzisiejsze czasy, to jest myślę takie mięso, które warto zastosować. Jeżeli ja sprzedaję produkt inwestycyjny na koniec inwestorowi, to ja nie będę tego kupował na siebie, tylko prawie żeby on to kupił na siebie od razu.
Mhm.
Czyli nie muszę na to wykładać pieniędzy. Nie muszę wyłożyć pieniędzy na remont, na wykończenie, a później będę się tym zajmował. Ale zobacz, że ja w ogóle nie włożyłem pieniędzy w tym wszystkim. Nie?
Mhm.
I to jest taka ostateczna dźwignia, że ani nie musiałem robić kredytu, ani nie musiałem robić pożyczki, ani nie musiałem robić flipa pół na pół z inwestorem, tylko moim inwestorem już był klient końcowy.
Mhm.
I powiem Ci, oczywiście to jest, nie od razu to się da zrobić, bo jeżeli robimy pierwsze mieszkanie, może nie będziemy mieli chętnych.
Mhm.
Ale jeżeli mamy inwestora, który kupuje od nas drugie, trzecie mieszkanie, to będzie nam prościej. I ktoś powie, no ale dobra, skąd taką osobę wziąć? I powiem Ci, że rozmawiam z osobami, które mają już na koncie 50, 100 transakcji i mówię, czy masz już jakichś inwestorów, czy prowadziłeś jakieś rozmowy? No nie. Ja tylko sprzedaję rodzinom, nie? Ja mówię, to uważam, to jest oczywiście moje zdanie, że fajnie by było chociaż taką malutką odnogę tego swojego biznesu zrobić, żeby zacząć pytać ludzi, czy nie szukają mieszkania na wynajem.
Mhm.
Bo może z tych 100 osób co dziesiąta by chciała drugie mieszkanie kupić.
Mhm.
I tu sobie przypominam ostatnia szybka historia jednego z moich absolwentów, który wszystkie swoje flipy zrobił, sprzedając jednej osobie. To jest w ogóle piękna historia.
Okej.
Pierwsze mieszkanie w ogóle Mieszkali jeszcze z rodzicami, a wzięli ślub, więc się wyprowadzili do mieszkania, które zrobili jak dla siebie. Ja na przykład myśląc o twoich flipach, myślę właśnie w ten sposób, że to były mieszkania jak dla siebie, czyli porządne. Bo niektórzy, wiesz, przy tych flipach robią tak po taniości. Ty robiłeś porządnie. I on robił bardzo podobnie. Czyli zrobił dla siebie mieszkanie i powiedział, miałem robić te flipy, ale w sumie zrobiłem mieszkanie dla siebie, wystawię je z zyskiem 200 tysięcy. Ogromnym, nie? I mówi, że miał jeden telefon na 2-3 tygodnie. Aż w końcu przyjechał zagranicznik, który mówi, ja bym chciał inwestować w Polsce. Spodobało mu się mieszkanie, bo on lubi mieć mieszkania dobrej jakości. No i nagle on został przed dylematem sprzedać i przeprowadzić się z powrotem do rodziców na parę miesięcy, czy nie sprzedawać. Sprzedał. No i co zrobił? Zaczął szukać kolejnego i zrobił dokładnie to samo i 5 mieszkań sprzedał tej osobie ostatecznie, temu jednemu inwestorowi i powiedział, że na każdym mieszkaniu zarobił około 200 tysięcy, bo ten inwestor chciał mieszkania premium na rynku pierwotnym, więc dało się tą marżę tam, wiesz, włożyć.
W odpowiednim miejscu, przypuszczam, w Polsce.
W odpowiednim miejscu. Tak. Tak. I ostatecznie on zarobił 1 000 000 złotych. No wiadomo, podatek trzeba zapłacić, więc powiedzmy, że zostało mu z tego 800 tysięcy. I on powiedział coś takiego i to było niesamowite, bo on też równolegle prowadził firmę. I mówi: Filip, te flipy to jest tam, wiesz, pół biedy. Ale taki luz, jaki miałem w stosunku do klientów, rozwoju firmy, wiedząc, że mam 800 tysięcy złotych własnych na rozwój, nie muszę tego kredytować, nie muszę się nikogo prosić, nie muszę brać każdego klienta, zupełnie inaczej pozwoliło mi poprowadzić firmę.
No.
I to jest niesamowite.
Okej. Podsumując, faktycznie jest tak, jak mówisz, nie?
Mhm.
Bo przy zakupie możemy fajnie kupić, możemy dobrze sprzedać i odpowiednio zorganizować tę sprzedaż, definiując, kto jest tym klientem, nie? I przy remoncie lub bez remontu możemy odpowiednio znaleźć dodatkową wartość, bo o to na końcu dnia chodzi, nie? Gdzie znajdujemy tą dodatkową wartość, tak?
Mhm.
Żeby faktycznie móc zarobić na tym 20, 30, 40, 50, 100 albo nawet więcej tysięcy złotych. I oczywiście będą miejsca, gdzie te 100 tysięcy bardzo, bardzo trudno jesteś w stanie zrobić lub prawdopodobnie w ogóle.
Jasne.
I są inne miejsca, gdzie to będzie relatywnie może nieproste, ale jest dużo łatwiej, dużo łatwiej. Dlatego dla wszystkich tych, którzy chcą flipować lub już flipowali, na pewno trzeba spojrzeć jeszcze raz na to, gdzie jest właśnie ta wartość dodana, nie?
Mhm.
I to nie jest tylko to, że muszę tanio kupić. To jest jeden z elementów, tak? Ja faktycznie bardzo długo się zajmowałem tylko remontem, takimi pięknymi remontami, które, jak może wiesz, są powiązane z ogromną ilością pracy, tak?
Tak.
Bo to jest każdorazowo tak naprawdę projekt budowlany, można powiedzieć. I w pewnym momencie spojrzałem sobie właśnie też na ciebie, mówię, kurde, nie? Oni chyba nie remontują, trzeba spojrzeć sobie jeszcze inaczej na to.
Dzisiaj większość faktycznie flipów, na ten moment przynajmniej, robię w taki sposób, że nie remontujemy.
Mhm.
Nie? Jak jest oczywiście coś wyjątkowego i jesteśmy w stanie faktycznie dobrać dobre mieszkanie, podzielić tak, żeby dla tego klienta ostatecznego znaleźć tą wartość dodaną, to to zrobimy, jasne, nie?
Mhm.
Ale jak jestem w stanie to zrobić małym zaangażowaniem czasowym, to ja to sobie przeliczam po prostu na swoje godziny pracy.
Tak.
Tak? I to też jest istotne, żeby każdy chyba, który zajmuje się tym, na końcu dnia powiedział, ok, ile godzin w to włożyłem i czy to miało sens, nie?
Mhm. Prawda.
Bo można sobie wymarzyć zysk 30 tysięcy złotych, ale co z tego, jak włożyłem w to 300-400 godzin?
Mhm.
Nie? To żaden <laughs> żaden zarobek. Dlatego o tym też trzeba pamiętać. Ja wiem, że wiele osób po prostu robi to dodatkowo, w wolnym czasie i to jest fajne i to na początku na pewno tak musi być, żeby się nauczyć, ale od drugiej strony, jak robię już trzecie, czwarte, piąte, dziesiąte i mogę wybrać, jadę sobie gdzieś na urlop, <laughs> tak, czy zarabiam, nie wiem, 50 zł na godzinę, to można sobie faktycznie wymyślić też inne rozwiązanie.
Jasne.
Nie?
Wiesz, to wszystko się sprowadza do tego, że im więcej masz, bo trochę te frycowe trzeba zapłacić. Na początku wchodzimy we wszystkim.
Oczywiście, jak we wszystkim. Tak.
I to, co ja na przykład też widzę u ciebie, u mnie, że zwiększa się ta elastyczność, czyli robiliśmy pewną rzecz, staliśmy się w tym ekspertami, ale od czasu do czasu pojawia się coś mniej typowego albo prostego, co można kupić i sprzedać w zasadzie od ręki, tak?
Mhm. Mhm.
Że ja już wiem, że mam na to klienta, wiem, że to jest w dobrej cenie, wiem, że ja nie muszę tego remontować, bo na przykład, wiesz, patrząc oczywiście na, jakby ja w ogóle wyznaję zasadę i myślę, że to jest przyszłość nieruchomości przez najbliższy przynajmniej w ogóle już w Polsce, to jest profesjonalizacja, tak? Nie ma u nas za dużo funduszy inwestycyjnych, które wchodzą w to. Mieszkania jeszcze powiedzmy, że ten rynek flipów się, mimo że już jest od lat, to on się wciąż rozwija, wciąż się uczy.
Mhm.
Ludzie się bardziej, ci, którzy przetrwali nie jeden kryzys, to mają coraz większą firmę, ci, którzy nie przetrwali, po prostu no nie przetrwali.
Mhm.
Bardzo podobnie jest z firmami zarządzającymi, czyli mamy już coraz więcej możliwości, są narzędzia do weryfikacji najemców, czyli ten rynek się profesjonalizuje mocno i prawda jest taka, że jeżeli ktoś myśli o tym rynku, to to jest dobry moment, żeby się nim w ogóle zainteresować. Niekoniecznie mówię, że wiesz, zmieniać całe swoje życie i iść w kierunku nieruchomości, ale docelowo, wiesz, jedna nawet takie założenie, 1, 2, 3 nieruchomości w życiu na wynajem też nie będą złym pomysłem. A wy na przykład to się odniosę też skąd brać zysk, bo taka szybka historia. Miałem znajomego, który gdzieś przy okazji tego swojej pasji, tego, że miał dużo terenu, kupił sobie spycharkę, ładowarkę, taką dużą. I dostał kiedyś, tak, wrzucił do internetu po prostu, że w tej okolicy robi usługi spycharką, ładowarką.
Mhm.
No bo dla niego to jest 15 minut. Podjechać, wiesz, dwie ulice dalej, to na wsi, wziąć, przerzucić, to wiesz, on 5000 za to, powiedzmy, że brał za to 5000.
Mhm.
I wystawił gościu, zamówił u niego przesunięcie tam właśnie tego wszystkiego, jakiegoś żwiru, gruzu czy czegoś.
Mhm.
On przyjechał, zrobił to w 15 minut, 5000.
Mhm.
I chłop mówi, jak 5 tysięcy? To inny małą ładowareczką by się musiał cały dzień natrudzić, a ty bierzesz 5 tysięcy, to jest zdzierstwo, nie? I teraz zobacz, że gościu dostał szybciej usługę, lepiej usługę i zapłacił tyle samo, więc powinien być zadowolony, a był niezadowolony, bo jemu to za prosto poszło.
Mhm.
Ale on zainwestował w maszynę. I wiesz, też na przykład widzę u mnie w grupie, że są osoby, które zainwestowały, żeby mieć własną ekipę remontową, czyli swoich ludzi. Czyli to jest jednak pewna odpowiedzialność. Niektórzy zainwestowali w maszyny do produkcji mebli, tak? Już tworzą swoje meble, swoje szafy, coś mogą mieć to łatwiej, szybciej. I oni na przykład większość marży wynika z tego, że wszystkie meble są ich, nie?
Mhm.
Niektórzy znowu mówią, ok, znam się na, wiesz, tak większość mebli w Polsce, w tych marketach to jest chińszczyzna, tak? No to ja umiem handlować z Chinami, to będę zamawiał pełne kontenery tych mebli i na tych meblach zarobię. Więc na przykład tam, gdzie ktoś nie widzi okazji, bo jest do zarobienia 15-20 tysięcy, to ja przez to, że mam swoje meble, czy tam X, Y, Z, swoją ekipę, ja tam wykręcę 40, nie?
Mhm.
I to jest pewna specjalizacja, na której trzeba się znać, no ale znowu to, może tak, ja zawsze mam z tyłu głowy jedną rzecz. Jak zarobić, a się nie narobić, ale dać wartość. I myślę, że to jest fundamentalnie taki przekaz, który chciałbym dać.
Mhm. Okej. Bo nie możesz być specjalistą we wszystkim, nie?
Dokładnie.
I faktycznie jest tak, i to też z mojego doświadczenia, jakby nie było tych kilka, no już 26 lat, które prowadzę firmę, że trzeba się specjalizować i jak znasz bardzo dokładnie po prostu proces, co robisz, potrafisz oszacować ryzyka, weźmiesz właśnie wtedy te tematy, które są obarczone najmniejszym ryzykiem, to z automatu po prostu twoja marża rośnie.
Mhm.
Nie? I to jest oczywiście coś takiego, dlatego nie pchaj się z automatu do deweloperki, bo masz za sobą 50 flipów, bo to jest coś całkowicie innego i frycowe na 100% trzeba zapłacić. Ja buduję teraz od 6-7 lat chyba cały czas coś.
Mhm.
I mimo tylu lat doświadczeń, różnego rodzaju sposobu budowy, każdorazowo jednak widzę, ok, to się jeszcze nie nauczyłeś, to się jeszcze nie nauczyłeś i zawsze coś wychodzi oczywiście na boku nie tak, ale inny temat.
Mhm.
To jest ciekawe, co mówisz i jest to takim elementem najważniejszym, żeby się zajmować właśnie, żeby się wyspecjalizować, a nie robić wszystkiego. Bo robimy wszystkiego, to robimy nic dobrze i marża będzie nijaka.
Mhm.